Hello, hello! Dzisiaj mamy niedzielę. Ja z samego rana jestem na mieście, ponieważ umówiłam się z Domi do być może na Placu Grzybowskim. To być może jest najnowszym i tu jest naprawdę super klimacik. Także Domi tam jeszcze nie była i stwierdziłyśmy, że idziemy właśnie tu. Mam zamiar wypić kawę. Nie piłam od rana specjalnie, żeby wypić tylko jedną. Ja naprawdę staram się pić tylko jedną kawę w ciągu dnia, jeżeli już, albo czasami w ogóle nie piję, tylko piję wtedy matchę. No, tak to u mnie wygląda, ale już mam taką ochotę napić się kawki. No, czekam na nią i lecimy. Hello, hello i witam Was w dzisiejszym dniu. Wybrałam się do najbardziej świątecznego chyba miejsca póki co w Warszawie. I jest to, słuchajcie, Flora Point. Tutaj na pewno już widzieliście nie jeden raz to miejsce, bo dużo osób pokazuje. I ja już widziałam niektóre osoby, które tutaj były i na Instagramie, i na YouTubie. I mówię, muszę tu koniecznie przyjechać i zobaczyć, jak to wygląda. I zobaczymy, co jest ciekawego. Czy planuję coś zakupić? Niekoniecznie, ale wiem, że tu jest taka opcja, że wstęp kosztuje 30 zł. I na przykład jak chcemy coś zakupić, to te 30 zł jest nam odliczane od tego przedmiotu. Także myślę, że i tak, i tak najlepiej jest coś po prostu wziąć, tak żeby te 30 zł nie przepadło. Więc to jest całkiem spoko system, jeżeli już. Też myślę, że to jest takie zabezpieczenie, żeby tutaj właśnie bardzo dużo osób nie przyjeżdżało z dziećmi i nie robiło sztucznego tłumu, które po prostu nic nie kupują, tylko żeby był konkretny klient, który chce coś kupić. Ponieważ naprawdę to miejsce jest tak urocze, że ludzie tutaj przychodzili tylko, żeby popatrzeć. Wy popatrzycie razem ze mną, a ja zobaczę, co po prostu jest tutaj ciekawego. I już nie mogę się doczekać, bo na samym wejściu mamy taką jakby lodową krainę i tutaj jest taki miś, jest taki słodki. W każdym razie mega tu wygląda, naprawdę. To jest taka lodowa kraina. Nie wiem, w którą stronę iść, ale myślę, że pójdę tutaj, bo tu są jakieś wróżki.
Yesterday, there was sun and there was rain, beauty in the mundane.
Tutaj są girlandy i takie różne, nie wiem, jak się to do końca nazywa, ale myślałam, żeby coś takiego wziąć i postawić, położyć na komodzie. Ale właśnie jeszcze nie wiem, które. Jest tutaj ich bardzo dużo. Ej, ten wygląda jak żywy i w dotyku też jest jak żywe i nie wiem, czy to jest żywe, czy to jest sztuczne, ale bardziej mi się podoba, bo jest takie mięsiste. To się nazywa wianki po prostu z jodły i one chyba są faktycznie żywe. Ten mi się mega podoba. I takie coś postawić, w ogóle to pięknie pachnie. Ej, super, tylko czy to wytrzyma, słuchajcie, tak długo?
Wchodzę do krainy kolorowych rzeczy, ale tu jest ślicznie. Jak u świętego Mikołaja.
Hand in hand, building castles out of sand, reaching for the grand. As willows align, we lose track of time. Head up high, now we climb. Oh,
Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we have no place to go, let it snow, let it snow, let it snow.
a bigger scale the world inhales as we go.
I doszłam chyba do jakiejś krainy cukierkowej. Tu jest wszystko różowe, mega cute, ale totalnie nie mój styl. Ale naprawdę mega urocze. To wygląda jak kraina cukierków.
Breezy, we go. Easy, easy on our tiptoes. Undercover.
I doszłam do strefy disco. Tu jest normalnie disco, naprawdę.
Dreamy, breezy, we go. Easy, easy.
Ej, super są takie kule i one naprawdę bardzo ładnie oddają światło, jak pada w domu. I nie wiem, w sumie 22 zł taka kula mała. Mikołaj i Mikołajowa w jacuzzi.
Whoa, oh, oh, la da da da.
Ale to super wygląda, jest tutaj normalnie Orient Express.
Oh, la da da da. Making our Christmas memories. I've been working so much lately, I can barely find the time to sleep. Yeah, I spend my time running around, keeping people pleased. But this is my favorite holiday. It's a chance to start over new. 'Cause I missed you, so I'm letting go.
Właśnie piszę do Michała, bo nie wiem, który ten wianek wziąć. No bo tak, ten żywy to ja naprawdę nie wiem, czy on mi wytrzyma tak długo. On wygląda na stabilny, ale boję się, że będzie się bardzo sypało za niedługo i tu jest bardzo zimno, a w domu jest ciepło. No i teraz nie wiem, zobaczcie, tak wygląda żywy na zdjęciu, na drugim jest żywy, a na pierwszym jest sztuczny. I nie wiem, normalnie nie wiem. Ale któryś wróci ze mną dzisiaj do mieszkania.
Ech. Myślę nad tym. Albo nad tym. No ten wiadomo, że nie wygląda za ładnie, ale go jak się rozłoży, no to będzie ładniej wyglądało. Z daleka nie wygląda tak źle. Dopiero z bliska widać, że to sztuczne.
With Christmas lights, so you should come back home to me. And when we wake up in the morning, I'm gonna play those carols that you love. We'll be singing all the melodies until the sun comes up. These are the
Dobra, średnie światło. Jestem w raju kul normalnie śnieżnych.
you and me, hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to
I słuchajcie, wróciłam z tym żywym wieńcem. Pięknie on wygląda, naprawdę. Położyłam na taką podkładkę, żeby tutaj nic nam się nie zepsuło przez ten żywy wieniec. I super to wygląda, naprawdę. No i też pytałam w sklepie pani, która akurat przychodziła i się zajmowała tymi wieńcami, ile on będzie stał. Ale powiedziała, że jeżeli jest na zewnątrz, no to może stać naprawdę bardzo, bardzo długo, nawet do świąt. No i jeżeli będzie w domu, no to po prostu uschnie, ale się nie posypie. Także ja nawet, okej, jestem w stanie zaakceptować, jeżeli to będzie suche. Pamiętam, że w zeszłym roku nasza choinka z jodły też chyba, tak? To jest też jodła. Ja to się nie znam aż tak bardzo, wiecie, na wszystkich choinkach, ale tak, z jodły. No to ona też bardzo długo stała i już była sucha, a te jodełka były w nienaruszonym stanie i to był dla mnie szok, bo nie spodziewałam się, że ona w ogóle jest sucha, a naprawdę było ok. No i powiedziała, że on się na pewno nie posypie, może się tylko ususzyć. I sobie tak wyobrażam, że teraz nie będę oczywiście jeszcze robiła na święta, ale położyłam, no bo gdzie miałabym go indziej położyć? Ta świeczka tutaj tak pięknie wygląda. Muszę dokupić lampki do tego domku i mam taką jeszcze choinkę i to będzie super też wyglądało, ale to będziemy już robić właśnie jak będę stroiła. A teraz po prostu tak o, też bardzo ładnie wygląda. Więc póki co dynię schowałam, na razie wygląda to tak, ale na święta coś tutaj jeszcze pozmieniam na pewno. Tu będzie pewnie stała choinka, więc tu będzie wszystko tak pięknie, jeszcze projektor sobie odpalimy wieczorkiem, to będzie naprawdę mega świątecznie. Ja jeszcze, słuchajcie, mam tego duszka i muszę go tutaj właśnie wypalić i myślę, że zostawię sobie ten duszek, niech on zostanie też na następny rok, bo on jest naprawdę mega cute i mega uroczy.
I może będę po prostu wkładała tutaj takie tea lighty i to też będzie nawet spoko funkcjonowało. Także bardzo jestem zadowolona z tego zakupu i on też tak pięknie pachnie, że już się unosi tutaj zapach jodły. Także mega cool. Zobaczymy, może jeszcze pojedziemy kiedyś do Flory Point na Vlogmasie i dokupię jeszcze jeden wieniec, tak żeby wiecie, był tutaj jeden, może tutaj drugi. Chcę mieć w tym roku tak tutaj trochę zielono, trochę tak bardziej właśnie choinkowo, mimo tego, że będzie jeszcze choinka, to ej, a może by choinkę dać w tym roku tu? Bo w zeszłym roku była tutaj, ale teraz trochę przesunęłam komodę. Może tutaj zamiast Bogdana choinka? Tylko musiałabym stół trochę przesunąć w bok, bo choinka jednak trochę więcej miejsca zajmuje. Ale to może być spoko pomysł. I od razu jakby ktoś wchodził do mieszkania, to widziałby choinkę. Także też całkiem cool. No dobra, pomyślimy nad tym później, jak choinka będzie, a póki co wieniec mamy. <laughs> Dzień dobry, dzień dobry, witam w kolejnym dniu <laughs> z praniem w tle. Ale tutaj jest najbardziej oświetlone miejsce. Robiliśmy rano live'a, także jestem zadowolona, bo na live'ie było bardzo dużo moich ludzi. Także to tyle. I co? Rano zjadłam ostatnie gramy mojej granoli. Musimy ją teraz zrobić. Co jest mi potrzebne, to płatki owsiane, górskie, olej kokosowy, syrop klonowy i słuchajcie, takie banany, u mnie trochę dojrzałe. Także to tyle. Myślę, że jeszcze dodam cynamon i to będzie wszystko. Tak, i jeszcze potrzebny jest blender, żeby trochę te płatki zblendować, bo ja lubię, jak one są takie crunchy i jak robimy częściowo zblendowane, a częściowo takie o, no to wtedy wychodzą super. Cały przepis jest oczywiście w foodbooku, także tam Was odsyłam, jeżeli chcecie wszystko dokładnie co i jak, a ja teraz po prostu robię. Wszystko od razu będę sobie mieszała w tym żaroodpornym naczyniu, ponieważ jak to wymieszam, to od razu to wrzucę do piekarnika i gotowe. Teraz jak mam tak tutaj dużo rozblendowanych płatków, to jeszcze dosypię w takiej żywej formie niezblendowanej, żeby było dużo. Teraz blenduję banany, olej kokosowy, syrop klonowy i cynamon.
Cały czas muszę pilnować i mieszać co chwilkę, także one z góry się trochę przypalają, potem przemieszam i za chwilę znowu wpadają tam, ale będą super, bo już widać po nich, że tak napiły się tego wszystkiego i będą takie chrupiące. Trochę pomieszam i znowu lecę do piekarnika. Energii były tańsze ceny. No właśnie, a mają jeszcze odmrozić. Także chyba kupujemy świeczki i będziemy mieć klimat. Dzisiaj, słuchajcie, zostałyśmy z Tiffany same, ponieważ chłopaki wyjechali, tak? Więc mamy całe mieszkanko dla siebie i musimy je sobie posprzątać. Ile miłości, co? Ile miłości, ile miłości. Jesteśmy w Tedim i szukam, słuchajcie, wstążki. Potrzebna mi jest wstążka na choinkę, żeby ozdobić. I wymyśliłam, że będzie to kolor biały i ciemnozielony, ale nie mogę takiej znaleźć. Znalazłam włóczkę, widziałam też, że dziewczyny robią takie kokardki we włosy z takich włóczek. Chciałabym mniej tej włóczki, ale nie ma. Ale myślę, że to sobie wezmę i no nie ma tych wstążek, więc nie wiem, gdzie jeszcze podejść, żeby takie wstążki znaleźć. Haul spożywczy, nie mamy tego za dużo, byłam na bardzo szybkich zakupach. Szybkich może nie, ale bo jeszcze musiałam zrobić przegląd dzisiaj, także Peugeot przeszedł bez problemu. I dopiero potem podjechałam na zakupy. Byłam w warzywniaku na sam koniec i kupiłam awokado, jabłka, pomidorki malinowe, moje ulubione jabłka. Ale kupiłam jedno, bo ja jedno jem na kilka razy, naprawdę próbuję i no czasami jak zjadłam za dużo, to było mi niezbyt dobrze i czułam, że ten brzuszek tak się już robił, ale jak tak stopniowo, wiecie, sobie wdrążę, to jest git. Także jemy jabłka z powrotem w małych ilościach, ale są. Dalej stwierdziłam, że kupię bez laktozy jogurt i Mleko bez laktozy. Strasznie mam ochotę na mleko i już tak długo nie piłam w ogóle żadnego mleka, takiego zwykłego mleka, ani bez laktozy, ani no zwykłego to już bardzo długo, ale tego bez laktozy chociaż. I cały czas właśnie piłam roślinne, albo robiłam to migdałowe, albo właśnie jakieś inne i ostatnio już mi się tak jakoś nie do końca czuję, że to jest też tak jakby ulepszane i jakoś nie wiem, moje kubki smakowe odmawiają napojów właśnie z takimi napojami roślinnymi. Także myślę, że tak zamiennie to najlepiej funkcjonuje, więc próbuję teraz to bez laktozy i najwyżej za jakiś czas znowu sobie wrócę do migdałowego, bo migdałowe uważam, że chyba najlepiej wchodzi. Kupiłam jajca. Jajka jem codziennie, także jajka muszą być. Jakąś puszkę pomidorów dla Michała i kupiłam, słuchajcie, taśmę. Nie kupiłam wstążek. Chciałam kupić zieloną i białą, ale nigdzie nie potrafię znaleźć. Kupiłam taśmę, bo muszę wysłać paczki na Vinted i nie miałam już taśmy. Jednym proszek do pieczenia, bo się skończył i kupiłam kurkumę, ponieważ chcę zrobić ten napój na pasożyty z kurkumy, pestek dyni. No, także <laughs> potrzebna mi była kurkuma. I byłam jeszcze w Rossmannie. W Rossmannie były super promocje, więc wzięłam dwa takie produkty, te same w sumie z Bielendy, z retinolem. I one naprawdę były chyba taniej o połowę. Jest tego mało, ale to jest 0,25% czystego retinolu. I to ma być serum liftingujące na noc. Cera, która wymaga odnowy. No zobaczymy, może będzie fajne. Nie wiem, przetestujemy sobie. I kupiłam jeszcze maskę taką z L'Oreala, bo też była na promocji, niby jakaś super fajna. No a ostatnio nie ma żadnych takich maseczek większych, fajnych i stwierdziłam, że wezmę tą w płacie, czasami jest ok. Mam zieloną herbatę z maliną i truskawką i to jest mega smaczne. Mam dwa produkty, które widzieliście, że dzisiaj zakupiłam. Wypróbujemy sobie tą bielendę i nałożę maskę. Chciałam w ogóle tą maseczkę zostawić na jakiś lepszy dzień, gdzie będę nagrywała może jakąś rutynę ze mną albo coś takiego. Ale mam mega średni dzień i stwierdziłam, że w sumie nie ma co czekać na specjalną maskę, żeby założyć ją, nie wiem, specjalnie do czegoś, na wyjątkową okazję i można ją nałożyć dla swojej przyjemności, także wyjmujemy swoje maski na specjalną okazję i zakładamy je właśnie teraz. Oczywiście używam tego cały czas i naprawdę jest super ten produkt do mycia twarzy, także mega polecam, jeżeli szukacie czegoś, co nie wysusza Wam skóry, a jest w żelowej konsystencji, to naprawdę bardzo fajny produkt. Dzisiaj też dostałam komentarz od jednej z Was, że porównuję się i właśnie to są takie czasy porównywania i w ogóle dzisiaj jakiś taki temat też mi towarzyszy, bo wcześniej rozmawiałam z Michałem i też mówił mi na temat porównywania, że mam się nie porównywać.
A ja się porównuję, naprawdę. I łapię się na tym cały czas, że porównuję się do kogoś i że co ja robię źle. Ostatnio też tak właśnie myślałam nad moim kontem. I niby okej, czasami mam tak, że właśnie łapię się na tym, że się porównuję i mówię nie, przestań, nie ma co się porównywać, rób swoje, każdy robi swoje rzeczy w swoim tempie. Ale mimo wszystko czasami właśnie dopadają takie dni nas, jak dziś, że jest ponuro i nie wiem, jakoś tak, nie wiem, o co chodzi. To jest ta depresja jesienna, czy zimowa już prawie. Mam nadzieję, że po prostu od ostatniego tygodnia listopada będzie już tylko lepiej, bo mam już tak, wiecie, bardziej zaplanowane, żeby sobie romantyzować ten czas. No i teraz też w sumie tak robię, że bardzo romantyzuję swoje dni, ale przychodzi taki jeden dzień, jeden jedyny w ciągu miesiąca, gdzie jakby tak dopada nas takie uczucie właśnie, że porównujemy się do innych, że dlaczego, nie wiem, ja cały czas coś robię, a mi nie wychodzi i nie wiem, jakoś tak, to jest jeden dzień i najlepiej po prostu się sobą zaopiekować w tym dniu, także mówię, okej, w porządku, jest taki dzień, no trudno, jutro będzie lepiej, jutro zacznę wszystko od nowa. Też miałam dzisiaj takie trochę rewolucje z brzuchem, więc to kolejna sprawa, że wiecie, znowu płaczki jakieś, bo znowu coś mi nie wyszło, już miałam tak dobrze, naprawdę ostatnie dni miałam super i pilnowałam się z jedzeniem i teraz też pilnowałam się z jedzeniem, ale może trochę stresu, może właśnie takie głupie myśli mi przyszły do głowy. No i znowu wszystko się zaczęło i tak jakby mój brzuch znowu zaczął rewolucję i znowu nie jest płaski, a już byłam na dobrej drodze i znowu miałam takie, och, włączyłam sobie moje filmiki z tego samego prawie okresu tylko rok temu i mówię, to już w ogóle był taki gwóźdź do trumny, bo zobaczyłam, że miałam o wiele lepsze włosy, w takim lepszym stanie, że jakoś lepiej funkcjonowałam i mówię, co się dzieje, o co chodzi, nie wiem, ale może to jest też to właśnie takie przebodźcowanie, że za dużo chcę. I właśnie znowu wpadłam w ten taki wir, że chcę bardzo dużo, jak najwięcej wycisnąć z tego czasu, który mam, bo nie wiem, bo przecież mogę, jak ja nie mogę tak robić i wiecie, codziennie cisnąć, cisnąć. Chciałam właśnie też te live'y robić w miarę często i no okej, ale to też jest właśnie tak jakby trochę inny format i muszę trochę bardziej się skupić, żeby też trzymać uwagę. I dzisiaj też chciałam, ale mówię nie. Dzisiaj po prostu mam taki humor, że nie dam pozytywnej energii dla nikogo, a chciałabym dzielić się bardziej taką pozytywną energią. A jak ja mam energię do dupy, no to no nie wiem, nie wyczaruję tej pozytywnej po prostu. Więc mówię, dobra, dzisiaj sobie odpuszczę i po prostu zajmę się sobą. I muszę po prostu znowu zrobić sobie przerwę, przestać oglądać inne osoby, bo to mnie tak jakby trochę bardziej też czasami jest okej i bardzo spoko i lubię, a czasami właśnie jak mam takie dni, że porównuję się do osób, które na przykład później zaczęły ode mnie nagrywać, a już osiągnęły więcej, to mam takie, Co ty robisz źle? Coś jest z tobą nie tak po prostu. No, więc mówię, okej, muszę się odciąć, nie oglądać nic, po prostu skupić się na tym, co robię, żyć w chwili, żyć teraz. Spróbuję na noc nałożyć sobie to serum, ale już bardzo mam ochotę zobaczyć, jaki ono jest konsystencji, jak ono wygląda. Dobra, use twice a week in the evening. Mamy tutaj retinol, skwalan, tokoferol. Tak jak mówię, ja to sobie nałożę później na noc, ale bardzo już mnie interesuje. Okej, to jest... Ej, to będzie chyba super produkt i myślę, że może być podobny do produktu z tego Bioma Sephory, który Wam często pokazywałam, tylko o trochę silniejszym działaniu, ponieważ tamten też ma skwalan i też ma retinol, ale mniejszą na pewno dawkę procentową i tamten można nakładać codziennie, a ten 2 razy w tygodniu, także musi być mocniejszy. Ej, ekstra w ogóle, mega się cieszę i przyjemny ma zapach, ma bardzo przyjemny zapach. Super. I taki olejkowy. Będziemy testować i zobaczymy, ale jeżeli szukacie albo znacie ten produkt, to teraz jest na promocji, także mega polecanko, bo on kosztuje normalnie około 40 zł, a teraz jest za 17. Więc ja naprawdę mówię Wam, jak szukacie, to jest spoko promocja. Najpierw nałożymy sobie i tak maskę. Och, jeszcze ją tak wytąkam tu. Ale tu jest dużo produktu. Szok. Ale spoko, mega się cieszę. Dawno nie miałam takiej maseczki w płachcie, także super. Bo lubię, tylko rzadko kupuję ze względów ekologicznych, ale lubię bardzo. Więc nakładamy. Ok, i tak teraz pobędę przez 30 minut około. No i to tyle. Taki wieczór sobie zrobię. Później może jeszcze wyszczotkuję swoje ciało. Zrobiłam pilates i dzisiaj w ogóle zrobiłam tak, że rano 10 minut i teraz 10 minut, także myślę, że to jest spoko. No tak 10-15 teraz miałam, więc to jest tak jakby, nie wiem, trochę podzielone, ale totalnie inne ćwiczenia, bo rano robiłam sobie na brzuch, a teraz robiłam na całe ciało. I w sumie spoko. Tak też jak właśnie nie mam ochoty, także właśnie jak dzisiaj, że w ogóle, nie wiem, jakoś tak brak motywacji i no niezbyt czuję się okej ze sobą, no to wiem, że będzie mi lepiej, ale nie jestem w stanie zrobić, nie wiem, 30 minut albo nawet 25, więc takie podzielenie sobie też jest spoko.
No i tak jak mówię, zrobiłam rano teraz i może właśnie później zrobię sobie szczotkowanie ciała, bo to jest też super, jako taki peeling. I co jeszcze zrobimy? Zrobimy kąpiel i zrobię coś dobrego, może zjem jakieś orzechy, jakiś owoc, także mega spoko. I od jutra muszę też trochę bardziej skupić się na tym, co jem, bo dzisiaj zjadłam bajgle, ale coś właśnie mi w nich nie siedziało. Nie wiem, coś złego tam dodałam, co właśnie mój brzuch źle na to zareagował. Także może to jest właśnie też przez to nadmierne myślenie i przez stres z tego powodu. Może właśnie też przez to, bo im bardziej tak myślę i wiecie, stresuję się w środku, tym gorzej reaguję i na twarz, i jelita, także to wszystko ma jakieś powiązanie ze sobą. No, więc jedyne, co musimy teraz zrobić, to zająć się sobą i jeżeli macie takie dni, że też porównujecie się do innych, wyłączcie wtedy wszystko. To jest to, co myślę, że najlepiej zrobić, włączyć sobie, nie wiem, jakiś serial, film i robić swoje, ale powoli, bo ja właśnie wpadam w takie coś, że okej, czyli ja muszę robić więcej, okej, czyli muszę więcej z siebie wycisnąć, ale to nic nie da, bo proces jest takim procesem, jakim jest i taki jest Twój proces i po prostu tak to wygląda u Ciebie i Ty musisz to przeczekać i nic Ci nie da to, że będziesz, nie wiem, dawała z siebie jeszcze więcej, bo po prostu tak to wygląda. I tylko tym sposobem się zajedziemy. Także najlepiej jest po prostu trust the process <laughs> i robić swoje, tak, robić swoje, czasami włączyć tryb robienia tego cały czas. I to tyle. No, także zaopiekowanie się sobą, wyjęcie maski na specjalną okazję albo takiej, którą Wam szkoda po prostu użyć i ją trzymiecie gdzieś tam w szufladzie na dnie, aż w końcu przyjdzie czas jej terminu. Także lepiej ją nałożyć, pocieszyć się tym, że dzisiaj mogłyście sobie nałożyć maseczkę. I tak, z tym się w sumie żegnam. Widzimy się jutro.
The next day, Miranda was putting in.
<laughs> Uspokój się! Weź tego kurczaka i idź stąd! No!
That night, Charlotte got everything she wanted.